Uff, dwa kilogramy owoców pigwy i pigwowca. Na szczęście już kończę. Rozdrobniłam, oczyściłam, zalałam alkoholem, a teraz przyjemniejsza część wieczoru. Rozdrobniłam złotówkę na sto części. Niestety bank nie dysponował monetami menniczymi, ale może to i dobrze, bo mam tutaj taką mieszankę z wielu lat. Zaraz ją tutaj posortuję i pooglądam, co tym razem trafiło w moje ręce. siedemnaście procent według danych statystycznych, siedemnaście procent monet bitych ma jakieś defekty. Zobaczymy, czy miałam szczęście trafić na jakieś. Tu na tacce widać moją poprzednią setkę, e, uporządkowaną według roczników i ciekawostek. E, nie były to jakieś takie wyjątkowe e, monety. E, literka A zdeformowana w jednej z, z jednogroszówek, a tutaj ten najprzyjemniejszy moment, czyli rozdzielanie monet <laughs> przy pomocy magnesu. Brytyjskie monety, to znaczy bite w Brytanii, mają inny stop i przyciąga je magnes, w ten sposób wyodrębnię te najnowsze, natomiast te, które lubię bardziej, czyli te bite w Polsce, pozostaną na placu boju i wtedy je sobie pooglądam. Różnią, róż, różnią się, jak wiecie, niewiele. Tam znak mennicy przeniesiono na drugą stronę orła. Napis jest w dolnej części monety, nie w górnej. Niemniej popatrzmy. Na sto monet sześćdziesiąt to były te bardziej współczesne, brytyjskie. czterdzieści, no prawie czterdzieści to były monety wcześniejsze, bite w mennicy warszawskiej. I nie było specjalnych ciekawostek, dwie tylko monety. Jedna była z lekką skrętką, a jedna z naddatkiem metalu między literami, ale to jest nie do pokazania przy tak małej monecie. Natomiast tutaj po środku leżą monety z dwa tysiące czternastego roku. Jako ciekawostkę podam, że dwie z nich są bite jeszcze w mennicy warszawskiej, pozostałe w Brytanii.